Przed nami druga połowa meczu Stany Zjednoczone kontra Hiszpania, jedna ósma finału mundialu. Zobaczymy, czy gospodarze będą w stanie powstrzymać świetnie dysponowanych Hiszpanów. Pedro Porro. Na razie w pierwszej połowie mieliśmy bardzo nudny mecz. Ale teraz Ansu Fati próbował otworzyć wynik strzałem z pierwszej piłki na początku czterdziestej ósmej minuty, ale strzał był bardzo niecelny. Rodri. Kolejna okazja dla Hiszpanów. Nico Williams. Porro. Wrzutka w pole karne. Ratuje sytuację Richards. Dopada do piłki Pau Torres. Balde. Alejandro Balde. Pedri. Carter Vickers trafia do własnej siatki. Uprzedził Pedriego, ale drużyna Hiszpanii nie ma mu tego za złe. jeden do zera dla La Furia Roja. Katastrofalny błąd Amerykanów, który może ich kosztować awans do kolejnej fazy. Rodri. Odzyskuje piłkę Tessmann. Muszą się pośpieszyć Amerykanie. To im zależy na gonieniu wyniku. Tessmann przebiegł już około połowy boiska. Tessmann do Adamsa. Adams! Świetne uderzenie! Pokonany Unai Simon. jeden jeden. Ależ kapitalne uderzenie! I Tessmann także z fantastyczną asystą. No to mecz zaczyna nam się na nowo, proszę Państwa. sześćdziesiąta pierwsza minuta, dwie trzecie spotkania za nami, ale tak naprawdę ten mecz rozpoczął się dopiero w drugiej połowie, bo w pierwszej nie mieliśmy żadnej szczególnej sytuacji. Ansu Fati, piłka w siatce, czy też obok? Jednak obok. Nico Williams. Eric Garcia. Pau Torres. Gavi. Teraz szansa na zagranie do któregoś z kolegów. Niefortunnie. Dest, Buff. I odzyskuje ponownie Pau Torres, który zdecydował się na powrót po piłkę i był to, jak widzimy, świetny pomysł. Pedri ponad poprzeczką. Od bramki Turner. Gavi. Balde, Pau Torres, kolejne natarcie Hiszpanów. Pedri, piłka odbita rykoszetem i teraz kontra Amerykanów. Cowell. Do Buffa. Buff notuje naprawdę niezły mundial. Już kilkukrotnie udawało mu się znajdować w sytuacjach strzeleckich. Robinson i od rożnego za chwilę Stany Zjednoczone.
Amerykanie teraz nieco podkręcili tempo. Na pewno jeszcze te nadzieje w ich kadrze pozostają, bo przecież odrobili stratę, bo jest remis, a mimo że sytuacji nie mają wiele, to czasami wystarczy jeden dobry strzał. Unai Simon, za dalekie to zagranie do Sargenta. Pulisic. Do Cartera Vickersa złapał piłkę jednak Unai Simon. Ma do udowodnienia dzisiaj kibicom Carter Vickers, że potrafi trafiać nie tylko do własnej bramki, ale także i do siatki rywali. Na razie to on jest winowajcą tego, że Hiszpania remisuje, a nie przegrywa ze Stanami Zjednoczonymi. Chociaż też nie wiadomo, czy Pedri wtedy do tej piłki by nie dopadł, ale to już są spekulacje. Pulisic. Dwójka kolegów czeka w polu karnym na zagranie, ale odzyskuje futbolówkę Alejandro Balde. Rodrigo. Unai Simon. Victor Garcia. Nico Williams. Takie delikatne podanie, musiał się wrócić po piłkę skrzydłowy Hiszpanii. Victor Garcia zastąpił Williamsa na prawym skrzydle. Richards w Pedri! Obok bramki, ależ fatalne pudło! I od autu za chwilę wznowią Amerykanie. Tutaj zmarnowana niemalże stuprocentowa sytuacja Pedriego. Wrzutka w pole karne. Aymeric Laporte do Gai. osiemdziesiąta trzecia minuta na zegarze. jeden do jednego. Pedri. Kolejna okazja Amerykanów, kolejna akcja Hiszpanów. Oczywiście Eric Garcia. No to popatrzmy, jak ta tiki-taka rozwiąże sytuację. Czy uda się Hiszpanom kolejny raz w tym meczu znaleźć w polu karnym Turnera? Eric Garcia. Zabiera mu piłkę jeden z pomocników amerykańskich, teraz Robinson, ale już strata. Nico Williams. Nico Williams do Pedriego, Pedri, Abel Ruiz i piłka w siatce, ale zdaje się, że Abel Ruiz był na spalonym, bo ewidentnie było widać, że w chwili przyjmowania piłki znajdował się przed amerykańskimi obrońcami. Protestują gospodarze. Patrick Chaplin jeszcze wysłuchuje uwag od sędziego asystenta z waru. Nie ma gola! jeden jeden nadal. osiemdziesiąta ósma minuta. Gaja, wrzutka w pole karne. To może zadecydować o tym, kto dzisiaj wygra. Laporte! I piłka odbija się od górnej siatki. Turner od bramki. Doliczony czas gry właśnie się rozpoczyna. dziewięćdziesiąta pierwsza minuta. Tessmann. Czy dojdzie do dogrywki, a może i do konkursu rzutów karnych? Zobaczymy. Robinson. Tessmann.
Carter Vickers. Cowell, Cowell i piłka w siatce. Amerykanie wychodzą na prowadzenie w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie spotkania. Czy to będzie amerykański sen? Kapitalne uderzenie i teraz to Hiszpania musi odrabiać. Ależ emocje w tym spotkaniu. Mecz powoli się rozkręcał, ale gdy już się rozkręcił, to mamy naprawdę kapitalne widowisko. Carter Vickers, Richards, Tessmann podają sobie piłkę na własnej połowie. Amerykańscy zawodnicy. Wiadomo, że oni nie chcą ryzykować kontry La Furia Roja. McKennie, Tessmann. Nie mają Hiszpanie teraz takiego zawodnika jak Fernando Torres czy David Villa, którzy to byli naprawdę fantastycznymi napastnikami, ale przecież mają innych, także rewelacyjnych, jak chociażby Nico Williamsa. Ale jak widzimy dzisiaj, to jest za mało na Amerykanów. Cowell wbiega w pole karne, Adams i trzy do jednego. Ten strzał przypieczętował zwycięstwo Amerykanów. trzy do jednego. Cios za ciosem poszli Amerykanie i mają wygraną w kieszeni. Tutaj już tego nie da się naprawić. I ostatecznie Hiszpania żegna się z mundialem już na etapie jednej ósmej finału. A więc mamy niespodziankę, naprawdę sporą. Amerykanie dzięki między innymi bramce Adamsa znaleźli się właśnie na tym etapie. Zostawcie suba, kciuka, komentarz i zapraszam na kolejne mecze.